Co naprawdę stało się z serią Mercedes-Benz W sto dwadzieścia sześć? Ten odcinek nie zaczyna się od liczb, lecz od cichej rewolucji. Ten model to limuzyna, która spokojnie ujawniła to, co przez dziesięciolecia skrywało się za chromem i koniami mechanicznymi. Technologię ratującą życie, stylową innowację i aurę, która uciszała nawet krytyków. Zanurz się w historię auta, które na nowo zdefiniowało klasę S, bez krzyku i ostentacji. Koniec lat siedemdziesiątych, środek przemian spowodowanych kryzysem naftowym, rosnącymi wymogami bezpieczeństwa i ochrony środowiska. Mercedes rozpoczął w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku projekt W sto dwadzieścia sześć, następcę klasy S W sto szesnaście. Sukces tej serii nie był oczywisty. Po ponad sześciu latach prac rozwojowych zaprezentowano ją w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku. Celem była lepsza aerodynamika, większe bezpieczeństwo, mniejsze spalanie. Luksusowe auto mądrzejsze niż sugerował jego chromowany blask. Opływowe linie, współczynnik C D zero trzydzieści sześć, schowane wycieraczki. Wszystko to starannie dopracowane detale, łączące wydajność z elegancją. Technika błyszczała, ale przede wszystkim praktycznością. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku pojawiła się seryjna poduszka powietrzna kierowcy, wkrótce napinacze pasów, a w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym także poduszka pasażera, pionierskie osiągnięcia w produkcji seryjnej. Do tego kontrola trakcji A S R, automatyczna blokada mechanizmu różnicowego i konstrukcja, która przy asymetrycznych zderzeniach czołowych ustanawiała nowe standardy bezpieczeństwa. Pod blachą kryło się mniej pustej przestrzeni, a więcej zaawansowanej techniki. Lżejsza stal, plastikowe zderzaki, zoptymalizowane silniki z aluminiowymi blokami. Wydajne, ale bez utraty charakteru. Kiedy seria W sto dwadzieścia sześć została zaprezentowana na I A A w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku, nikt jeszcze nie przeczuwał, że stanie się najdłużej produkowaną i najlepiej sprzedającą się klasą S wszechczasów. Od początku Mercedes postawił na różnorodność. Sześcio- i ośmiocylindrowe silniki benzynowe, Później też wersję diesla dla rynku amerykańskiego. Paleta silników sięgała od oszczędnych rzędowych szóstek dwieście osiemdziesiąt po potężnego V osiem pięćset sześćdziesiąt S E L, który z ponad dwustu siedemdziesięcioma koniami mechanicznymi stał się ikoną. Szczególnie w U S A i na Bliskim Wschodzie pięćset sześćdziesiąt S E L został symbolem statusu. Głowy państw, dyplomaci, szefowie wielkich firm. Wszyscy używali klasy S jako wizytówki na kółkach. Jednocześnie Mercedes oferował też modele bardziej ekonomiczne. trzysta S D Turbo Diesel był pierwszą dieselowską klasą S w historii, stworzoną głównie dla rynku amerykańskiego, gdzie po kryzysie naftowym obowiązywały surowe limity spalania. Kluczową innowacją było wprowadzenie dwóch rozstawów osi, normalnej wersji dla prywatnych nabywców i wydłużonej S E L, szczególnie popularnej jako auto z szoferem. To z nią narodził się obraz klasy S jako najlepszej limuzyny do podróżowania. Auta, którym właściciel nie tylko mógł sam jeździć, ale często kazał się wozić. Świat zareagował natychmiast. W sto dwadzieścia sześć został okrzyknięty nowoczesnym, bezpiecznym i eleganckim następcą kanciastego W sto szesnaście. Mercedes zrozumiał, że era chromu i przesadnego przepychu się skończyła. Zamiast tego design określały czyste linie, płaskie reflektory, zintegrowane zderzaki i aerodynamiczna elegancja, dyskrecja zamiast przepychu. Sukces był oszałamiający. Między tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym a tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym rokiem zbudowano ponad osiemset dziewięćdziesiąt dwa tysiące egzemplarzy, ponad dwa razy więcej niż poprzednika. Żaden inny model klasy S nigdy już nie osiągnął takich liczb. Szczególnie w Europie i Ameryce Północnej W sto dwadzieścia sześć stał się motoryzacyjnym wzorcem. Nawet konkurenci jak B M W czy Jaguar musieli przyznać, że Mercedes podniósł poprzeczkę. To nie było tylko auto, to był manifest. Kto coś znaczył w latach osiemdziesiątych, od kancelarii po Hollywood, siedział w W sto dwadzieścia sześć. Ronald Reagan, Margaret Thatcher, François Mitterrand. Wszyscy jeździli lub byli wożeni tą klasą S.
W Niemczech W sto dwadzieścia sześć stał się symbolem cudu gospodarczego dwa zero, nowej, pewnej siebie Republiki Federalnej na czterech kółkach. Lata osiemdziesiąte były dekadą kontrastów. Wzrost gospodarczy z jednej strony, niepewność związana z cenami ropy, ruchem ekologicznym i napięciami politycznymi z drugiej. Dokładnie w tym polu napięć W sto dwadzieścia sześć jechał na czele. Jego właściciele byli zwycięzcami tamtych czasów. Menadżerowie, politycy, królowie, gwiazdy. Samochód stał na podjazdach willi w Beverly Hills, tak samo jak przed ministerstwami w Bonn. Ale aura sukcesu miała też cienie. Kryzysy naftowe lat siedemdziesiątych wciąż odbijały się echem, a auta z wielkopojemnościowymi silnikami V osiem coraz bardziej uchodziły za dinozaury. Mercedes zareagował sprytnie. Poprawioną aerodynamiką, użyciem lżejszych materiałów i wprowadzeniem wydajniejszych silników. Jednocześnie na pierwszy plan wysunęły się innowacyjne rozwiązania bezpieczeństwa, jak A B S, poduszki powietrzne i napinacze pasów. Techniczne arcydzieła, które pomogły przedstawić W sto dwadzieścia sześć jako przyszłościowy. Ale mimo tych postępów jedno stało się jasne. Auto ważące prawie trzy tony z pełnym obciążeniem i silnikami V osiem o pojemności pięć i sześć litra stało w jaskrawej sprzeczności z nowymi żądaniami świadomości ekologicznej i oszczędności. Dla wielu klasa S była marzeniem, dla innych symbolem dekadencji. Właśnie ta sprzeczność tworzyła fascynację W sto dwadzieścia sześć. Ten model był symbolem stabilności w świecie zmian. Podczas gdy systemy polityczne chwiały się w posadach, zimna wojna, upadek muru berlińskiego, klasa S toczyła się pewnie po drogach, jakby była nietykalna. Ucieleśniała to, czego wielu pragnęło: bezpieczeństwa, spokoju i kontroli. Za kulisami Mercedes miał jednak problemy. Rynek amerykański, jeden z najważniejszych dla marki, wprowadzał coraz surowsze normy emisji i spalania. Modele jak trzysta S D Diesel były właściwie rozwiązaniami kompromisowymi, by w ogóle pozostać w grze. Jednocześnie konkurencja nie spała. B M W oferowało bardziej sportową serię siedem. Jaguar kusił brytyjską szlachetnością, a Lexus pod koniec lat osiemdziesiątych nagle pojawił się jako nowy rywal.
Tak więc pod koniec swojego żywota W sto dwadzieścia sześć znalazł się między młotem a kowadłem. Wciąż kochany i pożądany, ale już nie bezwzględnie nietykalny. Była to klasyczna sytuacja legendy, której groziło, że zostanie dogoniona przez własną wielkość. Produkcja W sto dwadzieścia sześć zakończyła się w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku, po ponad dwunastu latach. Niezwykle długim okresie w świecie motoryzacji. Z prawie dziewięciuset tysiącami zbudowanymi egzemplarzy był najbardziej udaną klasą S wszechczasów i zapewnił Mercedesowi wizerunek, który trwa do dziś. Technicznej przewagi, bezpieczeństwa i niemal nietykalnej elegancji. Świat się jednak zmienił. Lata dziewięćdziesiąte wymagały jeszcze większego luksusu i nowych technicznych gadżetów. Następca, W sto czterdzieści, miał wszystko. Podwójne szyby, elektryczne ułatwienia i wymiary, które stały się niemal klasyczne. Ale ten krok pokazał też, jak bardzo minął czas dla W sto dwadzieścia sześć. Jego czysty, ponadczasowy styl wyglądał nagle skromnie w porównaniu z masywnymi konturami W sto czterdzieści. Dla wielu klientów pożegnanie było trudne. W sto dwadzieścia sześć stworzył wizerunek, którego prostota i elegancja były niemal nie do przebicia. To była klasa S, która ostatecznie uczyniła Mercedesa synonimem luksusu i jednocześnie taka, która nie epatowała, lecz dominowała w dostojnym milczeniu. Dziś W sto dwadzieścia sześć uchodzi nie tylko za najbardziej udaną, ale także za być może najlepszą klasę S wszechczasów. Jego powściągliwość w połączeniu z innowacją techniczną czyni go klasykiem, który stale zyskuje na wartości w świecie oldtimerów. Podczas gdy jego następca W sto czterdzieści był często krytykowany za to, że był zbyt duży i zbyt ociężały, W sto dwadzieścia sześć jest celebrowany za swoją równowagę. Wystarczająco duży, by budzić respekt, ale nie tak przeładowany, by wydawać się niedostępny. Co naprawdę się z nim stało, można podsumować w ten sposób. Z symbolu statusu lat osiemdziesiątych stał się obiektem kultu dla kolekcjonerów i miłośników. Egzemplarze w dobrym stanie osiągają dziś ceny odzwierciedlające jego ówczesne znaczenie. Co więcej, stał się symbolem złotej ery Mercedesa, czasów, gdy sztuka inżynieryjna i dyskrecja były ważniejsze niż marketingowy show.
W sto dwadzieścia sześć nie zniknął. Żyje. W garażach kolekcjonerów, na zlotach klasyków i we wspomnieniach milionów ludzi, którzy niegdyś widywali go na drogach. Co pozostaje, to świadomość. Ta klasa S była czymś więcej niż autem. Była obietnicą bezpieczeństwa, elegancji i świata, w którym jakość wciąż bywa cnotą.